Nie, Karolina zaczyna.
Ja zaczynam.
dziesiątego stycznia z okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Lipince odbył się już piąty turniej tenisa stołowego. Młodzież bardzo chętnie przyszła do świetlicy i swoim zaangażowaniem wsparła szlachetną akcję. Turniej rozgrywany był w formule mieszanej, czyli panowie podejmowali grę z paniami, a walka przy stole była bardzo zacięta.
Nazywam się Roman Węgielewski, jestem opiekunem Świetlicy Wiejskiej w Lipince. Pracuję tu od pięciu lat.
W niedzielę po raz dwudziesty drugi zagra orkiestra Jurka Owsiaka, lecz w Lipince już dzisiaj, w piątek, rozpoczynamy zbieranie pieniążków i grę dla właśnie Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jakie wydarzenie dzisiaj, co się dzisiaj dzieje w świetlicy?
Dla orkiestry gramy piąty raz od pięciu lat, od osiemnastego finału zaczęliśmy te turnieje przeprowadzać. No i tak już przez te pięć lat no, mamy takie osiągnięcia, że najpierw graliśmy starszymi, a teraz daliśmy szansę młodzieży początkującej, żeby oni się wykazali, a ogólnie jest super zabawa przy tym. No i zbieramy jakąś tam e, kasiorkę dla Jurka, żeby coś z tego było.
Nazywam się Julia Górek.
Oliwia Rzezak. No nie liczy się wygrana, tylko zabawa.
Jest stres?
Tak, po części.
Troszkę.
Ale gracie na co dzień? Często przychodzicie właśnie do świetlicy, żeby troszeczkę poodbijać?
No na co dzień przeważnie.
Tak, często.
E, Widzę, że konkurencja duża i też gracie z panami. Czy to jakoś dopinguje was do tego, żeby dać z siebie wszystko?
No tak, bo przecież...
Tak. Bardziej yy, niż byśmy grały z dziewczynami, tak? No bo chłopcy wiadomo, inny poziom.
Ale wiadomo, że mamy lepszy.
Czyli kobiety będą górą.
A jakże?
Nie punktujemy pierwszego, drugiego, trzeciego miejsca, tylko wszyscy dostaną dyplomy za udział, bo tak by nie wypadało dzisiaj się punktować pierwszym, drugim, trzecim miejscem.
Feministki będą zadowolone, bo kobiety grają z panami, panowie grają z kobietami.
Tak, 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 tutaj nie dajemy forów, dziewczyny grają tak samo dobrze jak i, i, i chłopcy, także nie chciałem ich rozdzielać, bo oni się wręcz denerwują, jak grają dziewczęta same. Nie, one muszą grać z chłopakami, mają większą satysfakcję, jak dopalą któremuś i to jest dla nich frajda cała w tym, nie? Że wygrała z chłopcem.
Damian Wiśniewski.
Co myślisz o Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy?
Yy, no, trzeba pomóc,
Dlaczego?
bo ludzie potrzebują pieniędzy, by żyć i dla chleba.
Dla ciebie jest to coś ważnego, żeby pomagać właśnie Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy?
Tak.
Dzisiaj jesteś jakby pewnym uczestnikiem, dzięki tobie też będą zbierane pieniądze, dzięki temu turniejowi. Czy jest to dla ciebie powód do dumy?
Yy, tak.
Takie inicjatywy pokazują, jak wielką siłę ma Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. W tym dniu większość z nas się jednoczy i robi coś wspólnie dla drugiego człowieka. Oby słowa Jurka Owsiaka się spełniły i Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy grała z nami do końca świata i o jeden dzień dłużej.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, T V Nowy Dwór. Co my tu kręcimy?